Ja właściwie nie miałem w ogóle teraz tego nagrywać, ale yy, stało się coś strasznego, znaczy właściwie to stanie się, yy, gdyż Sydney już nie może się z tego wywinąć. Yy, zaczął malować yy, jakiś tam mural na chodniku, ale biegnie do niego policjant i chce go aresztować. W ogóle nie wiem, o co chodzi i dlaczego on nie może uciec. I w ogóle co to jest? Co, co się stanie? Jak się odwrócił posłusznie.
Dipney! Thor!
<laughs> Co to w ogóle jest?
Bativa da Bog!
Idź do więzienia?
Oh!
Ale jak to? Jak on biegnie dziwnie, dlaczego policjant go nie prowadzi? To jest dopiero <laughs> zwalone. Jak na jego miejscu bym zaczął uciekać, gdzie pieprz rośnie. Nawet w kajdankach. <laughs> Niemożliwe są te Simsy, Simsy, mówię wam. Ale mam nadzieję, że go wypuszczą stamtąd. To byłoby troszeczkę dziwne. Nie, ale to dobrze, że go przyłapali, bo... Znaczy dobrze. Yy, gdyż... Yy, gdyż mu wzrośnie ten poziom buntow- buntownictwa. I może jeszcze jakieś tam <laughs> zioła popali, to jeszcze bardziej mu wzrośnie wtedy. I co się teraz stanie? Jestem bardzo ciekaw. Na sygnale oczywiście. Już powinni dać mu spokój, szczerze mówiąc. Chce się tylko wyszaleć przecież. Ojej. No i co to się stało? Poucza.
Ah, uh, Sans, hey.
Bia! Albo! Chuchikan!
Boże.
Ugh.
I co, i tylko tyle? <gasps> Z tysiąc grzywny? Nie. No wiecie wy co.
Ah, one.
Bez sensu. Dobra, w takim razie... Ym... No nieźle się to skończyło, szczerze mówiąc. Yy, nie ma co. Więc może damy sobie spokój z muralami. Yy, niech sobie zje cokolwiek yy, w jakiejś tam kawiarni. Yy, I zobaczymy, co z tymi ziołami <laughs> jest grane, bo nie mam pojęcia. Znaczy, domyślam się, ale wiecie. Ja nic nie wiem. A no tutaj nawet parking jest jakiś. Nie, w sumie całkiem ładnie to miasto zaczyna wyglądać. Podoba mi się. Okej, jemy szybko i... Yy, i zobaczymy. Pójdziemy... Aha, i od razu jak on zje, to pójdziemy do sklepu i kupimy troszeczkę tych ziół. Na szczęście ma przy sobie pieniądze, a więc nie będzie tak źle. Chociaż znając jego tryb życia, który zacznie tutaj prowadzić, to te pieniądze skończą mi się migiem. O, wyszła ta Samantha. To może w takim razie niech do niej zagada.
Nie, nie, już kurde, nie udało mi się anulować interakcji. W takim razie tak miało być, niech jedzie do sklepu. Yy, I tak, zioła. Kupi ich dość sporo, aby miał zapas. Yy, rumianek? Tego chyba nie było. Ale... Zielonoliść? Zielonoliść? Aha. Lawenda, brzęczyna. Dobra, kupimy, zobaczymy. O co w ogóle chodzi. Bazylia. Mamrotnica. <laughs> Co to w ogóle jest? Nie mam naprawdę pojęcia. Yy... A mały maniak? Albo bomba dymna. Okej, kupimy tą bombę dymną i, i tego małego maniaka. To te rzeczy doszły właśnie w dodatku. Yy, I ten. Yy... I zobaczymy, co to jest w ogóle. Odpalić petardę. Dobra, odpalimy. Zapal ląd. Jaki student stary. Ale jebnie. Jebnie czy nie jebnie? O to jest pytanie. No, liczę na jakiś wybuch. I co, i tylko tyle? Nie. Nie, no, bez sensu. Yy, a więc niech w takim razie wróci do akademika na chwileczkę. Yy, ogólnie widziałem, w jego pokoju śpi dziewczyna. Ogarniacie? W jego pokoju w akademiku śpi dziewczyna. Yy, I w sumie bardziej do niego pasuje niż ta Samantha. Więc jeżeli tam będzie, to możemy do niej zagadać. Albo ją znaleźć, wysłać jakiegoś es em esa, czy coś w tym stylu. Yy, no i zobaczymy, co dalej. Natomiast yy, widziałem interakcję, jeżeli kliknie się na kominek, to można właśnie spalić w tym <laughs> kominku zioło. I zobaczymy, wypróbujemy to. Bo to są chyba zioła, to co kupiłem. Mam nadzieję, bo chyba żadnych dealerów tutaj nie ma. To już byłaby przesada, jak na taką grę. Gdzie tu jest kominek jakiś? A... Dobra, chyba jedyny jest tutaj w pokoju Cierpisława. Bo dokładnie w tym smartfonie było napisane, yy, aby zjedzone zioła, czyli... Ale też... Yy, Było coś takiego. Palenie ziół w kominku. O. Jest bardzo buntownicze. Ciekawe. Spróbujemy w takim razie. A i jeszcze... A to jest ta dziewczyna? A nie, teraz jest chłopak. Ogólnie nie ogarniam, ale każdej nocy w tym jego pokoju śpi kto inny. Magia po prostu. Magia. Spal zioło. O. Bazylia. <laughs> Co to jest w ogóle? I coś się od tego stanie, czy... Cierpisław czuje przypływ ambicji i chce korzystać ze wszelkich okazji. Pora pokazać, kto jest tu bossem i zdobyć ten awans. Zioła w ogniu. <laughs> Ale myślałem, że szczerze mówiąc, że coś mu się stanie potem, jakoś odleci czy coś. Albo przynajmniej nastrójnik się jakiś pokaże. W takim razie niech coś zje jeszcze. Co? Pali się? LOL? Ej. <laughs> Ja nie mogę. To niech on nie wyłazi w takim razie, niech ugasi ten ogień. Bo spanikuje reszta. Ej, on nadal się pali. Wbrew powszechnemu przekonaniu zbyt bliski. Aha, to może się umyć, no tak. <laughs> Ja nie mogę. Mam nadzieję, że to wszystko przez zioło, albo może to halucynacje. <laughs> Jej. Co się dzieje? I niech ugasi ten pożar gaśnicą, bo tamte pierdoły nic nie zrobią. Kurde. To, to się nazywa zaradność, ludzie. Yy. Ja nie mogę. A zioło nadal się pali w kominku. <laughs> Fajny kolor tego dymu jest taki zielonkawy. Okej. Um, jaki pożar duży. O nie, pełnia jest teraz? Nie wierzę, ja nie chcę mieć pełni tu. No fuck. No fuck. O, w takim razie skorzystamy z okazji, bo tej simki nie ma, co tutaj poznaliśmy. Yy, I może odwiedzimy Samantę. Jest w ogóle tutaj Samantha? To nie jest ten dom, co ja w ogóle... To nie jest jej dom. Gdzie ona mieszkała?
Dobra, wiecie co? W takim razie zadzwonimy do niej i zaprosimy do tego akademiku. Yy, I zobaczmy w ogóle, czy chce się z nim spotkać po tym, co ostatnio zmajstrował. Yy. Ogólnie niezbyt ciekawy dzień dla Cierpisława. Aresztowali go.
Mo no.
Yy. Wywołał pożar.
Shimeldemso?
Przynajmniej zioło ma.
Jimzo
Zioła. A jeszcze mały maniak. Co to jest ten mały maniak? W takim razie to jest jakaś bomba, coś, coś takiego. A więc niech on wyjdzie na dwór, bo nie chcę, aby zaczął się palić znów. Yy, I sprawdzimy, jak to działa. No i jeszcze oczywiście zaraz zombiaki jakieś wyjdą. A to niezbyt yy, mi się podoba. Dlatego nigdzie teraz nie wychodzimy. Mam nadzieję, że deszcz nie zagłuszy tej petardy. O. A czyli taki zwykły bączek, tudzież motylek. Chyba tak to się nazywa. No niezbyt ładne. Okej. Okay. A więc troszeczkę z nią w takim razie poflirtujemy, ale na pewno nie będziemy e, jej całować wbrew jej woli, bo to wtedy chyba nigdy e, dobrze nie wychodzi.
Matumaka.
E, I słyszałem jeszcze, aby być dobrym buntownikiem, e, trzeba e, protestować.
Nesto Wansa
Ale póki co troszeczkę
Sablarko Mibifidroy.
Ah.
będziemy dla niej mili e, i romantyczni. Ale mam nadzieję, że teraz żaden, żaden zombiak tutaj na mnie wyskoczy spod ziemi. O, Cierpisław e, jest teraz przełamywaczem ograniczeń w grupie społecznej buntowników. Okej. Czyli po prostu trzeba się z nimi kontaktować. Bardzo dobrze. A, megafon dostał. Co jest? Ogłoś protest.
Kashtamo.
Spróbujemy, co? Tak, możemy spróbować. Jeszcze nawet pragnienie, aby rozpocząć protest. Spoko.
Soul Skanchi.
Wybierz miejsce protestu. Park miejski. Ustronie uniwersyteckie. Aha, wiecie co, to zrobimy to później, bo w tej pełni to jednak niezbyt. No i skorzystając teraz z okazji, że to są, to jest randka nadal, to troszeczkę jeszcze skorzystamy z okazji i postara się Cierpisław ją zdobyć. Jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało. No ale zawsze warto mieć kogoś na tych studiach, tak mi się wydaje. W końcu naszym celem jest, aby był najpopularniejszy. Eee... Więc jedziemy dalej. Może niech spytają o znak, czy chce zostać dłużej.
Mapiala.
Takie tam pierdoły.
Naga. Bar Nibsy Hamel.
Okej, a więc, a więc, a więc... Yy, może jeszcze... Dobra, powtórzymy te wszystkie interakcje. O, i już?
Nawadu
Już jest w trzeciej, yy, na trzecim poziomie?
Malasina.
A, to dobrze. No, czyli po prostu częste kontakty są najlepsze.
Mizubu.
Nudaskiba.
Awanabi.
Może niech daje jeszcze kwiaty. Romantyczna czerwień.
Lebithana.
Moscow. Drazil.
No, ucieszyła się. W porządku.
Forgot.
Kurczę, nie podoba mi się ta poświata podczas pełni. Jest dość wkurzająca. Tylko, czy, czy zombiaki w ogóle wychodzą? Tak. <laughs> Jaki zombiak dziwny. A, i jeszcze coś. Ym, yy, w dodatku Studenckie Życie, odpalę grę, doszły Simorośle. Nie wiem, czy kojarzycie Simorośle z dodatku czterech pory roku, cztery pory roku z drugiej części Simsów, ale tak, Simorośle już się pojawiły kiedyś w naszych grach. Yy, pojawiły się w Simsach. No i mam nadzieję też, że yy, może kiedyś Cierpisław stanie się tą Simoroślą.
Makarada. Mm.
Mmm.
Charsh?
No come on, co się stało? O, już uważa, że jest uroczy. To bardzo dobrze, tylko coś im powiksowało się tutaj. Przez chwilę tak się dziwnie odstawili. A, w porządku. A więc, a więc, a więc, a więc, dobrze. Myślę, że już na tą chwilę zakończę ten odcinek. Mm, no bo co, jak już mówiłem, wolę, aby było krócej, a bardziej treściwie. W następnym odcinku, nie wiem już, yy, może Sydney popro- Cierpisław, Cierpisław poprosi Samantę o chodzenie. Yy, no i oczywiście wybierzemy się na jakieś yy, zajęcia i będzie również rozwijał swoje umiejętności jako buntownik oraz graficiarz. Trzymajcie się, siemanko.